Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Bronczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście, seria od zera do farmera. Dzisiaj ze mną Adam i lecimy z kolejnym odcineczkiem.
Ja witam serdecznie.
<laughs>
<laughs>
Nie no, tak.
O, mamy gościa tutaj, siema.
Wow!
W sumie tak naprawdę to jesteśmy...
I don't speak English. <laughs> I am very fucking in niemiecki.
You talking to me, my friend? <laughs>
Adam po niemiecku, zobacz, ja po, angiel-, po angielsku.
Po angielsku?
Speaking your boss.
Przecież jak on się całe życie ruskiego uczył.
Dobra, ty. Niemieckiego gościu.
Kajfa Schwestra.
Zapraszam.
To niezły telefon, wam powiem.
Pozdrawiam.
No a my sobie lecimy dzisiaj z odcineczkiem właśnie od zera do farmera. Będziemy na początku...
Tanas.
Tanas?
No.
Odbierz od Tanasa.
Nagrywamy.
O Boże, <laughs> jak na T S-ie.
Halo? Jak my od zera do farmera lecimy?
Nagrywamy.
No Tanas was pozdrawia wszystkich goście.
Trzymajcie się, na razie, cześć.
To poczekaj, włączę na głośnik. A co chcesz? Aha, dobra, to dzięki. O,
No.
Ja też pozdrawiam.
dobra, to my też pozdrawiamy, mamy Tanasa.
Tanas was bardzo serdecznie pozdrawia.
Dobra, Elson. No. <laughs>
<laughs> Nie przeszkadzam, trzymajcie się, na razie.
No, a dobra, ja się już biorę za robotę, także lecimy sobie.
Konkret początek to intro prawie.
Hej, wjazd na chatę normalnie.
Dobra, to my musimy kończyć, bo już czas <laughs> się wykorzystał na, na dysku ogólnie.
Ej, ty sprawdzałeś na dysku? Masz miejsce?
Ma, ma.
O fuck, nagrać odcinek gościu.
<laughs> Wiem, to jest.
Kurwa, ludzie, sorry ogólnie, bo... Ej, jak to zrobić, żeby to wyżej poszło?
Wypuścić. O.
O, zobacz.
O. O. O.
A.
Dobre, nie, fajnie, fajnie. Jest okej. Ale baw się tym.
Nie, bo ja oga-, ogarnę to, bo ja muszę... O ludzie, dajcie mi chwilkę, e, bo ja muszę ogarnąć tutaj... To szybciej nie idzie?
Nie.
Mm, no co ty masz, to jest pompa wtryskowo-tłoczniowa.
Ja muszę ogarnąć na początku sobie to właśnie, e, tutaj ładowanie tą ładowarką, bo w sumie dzisiaj już wcześniej nagrywaliśmy pięć innych odcinków.
No, niezły tłocznik. O, wyjebał trochę, to widzisz?
<laughs> Pięć!
Jak mi się wydaje, że to se trzy łychy są wyjebane. <laughs> Ej, podjazd zrobił taki, wiesz. Weź to zrób.
Ej, ale to weź tak zrób, no. Be, beka, beka, beka.
I tej pozycja tej surykatki.
Ej, dobrze?
<laughs> Ale zajebiście bronczek jest na kamerze, po prostu.
Nie, no dobrze, dobrze idzie.
Fajnie, fajnie.
Dobrze, że ta ładowarka jest w sumie taka skrętna. O kurwa!
No nieźle skręcę.
Co się stało?
No, wypierdosiła się.
Bo masz chyba do góry tego.
Co się stało?
Masz do góry, opuść.
Co się stało?
Opuść ją.
Ale co się stanęło się?
Weź ją opuść, gościu. O, o.
Widziałeś, jak mnie rzuciło? Ja chyba w przyczepę przypierdoliłem. Tak coś mi się
Nie wiem. Nie, nie,
Nie, bo jak masz do góry
wydaje.
nie, nie, nie. Widzę ją w lusterku.
podniesione, to tak cię wali.
Było okej, było okej, było okej.
Ja myślę, że te takie centymetry, milimetry jak dzisiaj na parkingu. To
Ej, czemu ona jedzie sama do przodu?
No ty klikasz pedały, nie? Wiesz, jak pedałem się i klika pedał do przodu, to ona jedzie do przodu.
No tak, ale nie powinna jechać sama, bez kliknięcia.
Nie jechała sama.
Dobra.
Pewnie włączyłeś przycisk.
Zapraszam oczywiście na poprzedni odcinek do Bolka, bo so-, dzisiaj sobie w sumie piętnaście minut temu nagrywaliśmy go, a wy go,
możesz się rozkalibrować.
Jakie pięć, dziesięć?
wy go pewnie mieliście gdzieś parę godzin wcześniej. E, jutro na kanale u Bolka właśnie już będzie setny, e, setny odcinek, także też bardzo serdecznie zapraszam. Pewnie to nie będzie jakoś Super inny odcinek, tylko to będzie taki sam w sumie odcinek jak każdy inny, bo nie mamy nic wymyślone innego.
Fanfarów na pewno nie będzie.
Może coś wymyślę, ale nie wiem. Muszę się z tym przespać. Prze muszę się, muszę się przespać z setnym odcinkiem.
Zrobimy wjazd na chatę.
Nie, także może, może coś właśnie innego będzie, ale raczej, raczej to będzie e, taki sam odcinek jak każdy inny.
Zrobimy półgodzinny odcinek chyba.
No, albo, albo pięciominutowy.
No chyba, że zrobimy
Taki specjal.
O Boże.
specjal.
Specjal na setny odcinek naszej serii. No fajnie, fajnie.
Nie no, chyba, że zrobisz sobie godzinny odcinek. Przecież nie wiem, nie, to chyba...
Mm, nie, jakbym miał robić, to chociaż trzydzieści pięć, bo nie chce mi się renderować tyle.
Za dwie godziny.
Nie, bo to za długo, za dużo renderowania i wrzucania potem. To ja wolę ponagrywać jakieś krótsze. Uważaj.
O, o, pełna. I wybrał się.
Dobra, trudno.
Ty ta, wszędzie i tak.
Pozbiera.
I tak się pozbiera i tak.
Weź wsyp to coś.
Księciu, księ, księciuniu jaką ścieżkę.
Kurwa, i co się stało?
To też się pozbiera.
Nie, ja to pozbieram, czekaj.
Księciuniu jaką ścieżkę zrobił.
Kubka się wypierdoliła.
<laughs>
Na temat kubki to ja już nic nie mówię.
Ej, wsyp tam do gnojowicy, będziemy mieli więcej gnojowicy.
<laughs> A weź se przejedź trochę J C B.
Nie, nie, to nie jest dobry pomysł.
Nie, co by pomysł?
To nie jest dobry pomysł, żeby tam wsypywać.
Hmm.
Ej, tak jak ty na przykład teraz ładujesz tak jak ja, nie? To ty jeszcze ruszasz się na boki czy coś?
Mhm.
Że przestawiasz to i kamerę
Jak na boki?
No tak, no.
zmieniasz?
No, ja to mam ogarnięte.
No, no.
Za dziurę.
No kurwa, ja już chciałem na dół dawać, czekaj, nie, ja tego bym... Ale tu powinny być, powinny być dwie wajchy od, yy, albo taki ten.
No.
Kurwa, cztery od razu.
<laughs>
Ja pierdolę, to stary, ja bym chyba godzinę musiał ogarnąć kierownicę, żeby...
Jedno pod spodem.
Nie no, bo zobacz, w ładowarce muszę sobie przestawiać, żeby ładować.
O Boże.
Cicho!
Wyrwał.
To prawie niczym moje uderzenie w kamień.
Bo w ładowarce, żeby...
O, bo, o, o.
Coś odkurwia!
No pedały mylisz pewnie, gościu. Albo nogę masz ciężką.
No jak no.
To patrzy nas.
No patrz, on jedzie, sam jedzie!
Nie jedziesz, naciskasz tym dużym kciukiem.
O Boże, no weź.
Jak ja widzę.
One mają jakieś opóźnienie, wiesz? Tam się jakiś syf musiał dostać.
Nie.
Nie.
Zobacz, dotykasz coś w ogóle teraz?
Teraz prawego, no.
No, no, ale pójdź go.
Nie wiem, co to było.
No ty mówię, dużym palcem dotykałem.
Może zanim ten, zanim on po prostu, jo, nie...
Jo, on nie czuje jeszcze tego.
Jakieś opóźnienie miał chyba.
Jo, jo, może tam linka już się
No nie czuje, nie czuje, nie czuje jeszcze.
Nie, nie wiem, tak jakoś dziwnie.
wyregulowała i...
Nie, nie przesmarowane te pedały są chyba.
Jo. O Boże.
<laughs> Co się wyda?
Sorry, musiałem ziemę sobie.
Jak on jest pod wpływem.
Ziemłem sobie.
A nie, nawet dobrze.
Żywca zdrój.
Ładne.
Myślę, że dwa transporty sobie śmiało wywieziemy i wtedy właśnie weźmiemy się już za, e, za orkę.
No, no, no.
Bo mam zamiar sobie poorać dzisiaj tym J C B, ale nie tym dużym pługiem, tylko tym małym, siódemką.
Tak, tak.
Bo tamto pole w sumie nie jest jakieś super duże i myślę, że git będzie właśnie tym mniejszym.
Ja myślę, że można sprzedać ten duży pług.
Ten który?
Lemkena.
Czemu?
Nie, nie mamy coś zrobić.
No, także widzicie, jaki Bolek ma pomysł, łapka w dół u niego za to.
No.
Nie no, ale kurde, jak nie będziemy mieli z niego gdzie korzystać, to teraz żadne pole nie mamy duże.
Jak nie? No każde pole możemy nim orać.
No to czemu nie orasz tym dużym?
No bo... Wolę małym.
O.
Bo J C B nie da rady z tym dużym.
Przecież ma
O Boże, wy...
Ej, co jest?
tyle samo koni co Fendt.
Widziałeś to?
Co?
No bo żeś opóźnienie albo gdzieś tam.
Opóźnienie jest straszne z kierownicą.
Może laga miałeś.
To nie wiem, dziwne. Nigdy nie widziałem. Rozpierdoliłeś mi kierownicę.
Ty zobacz.
Patrz. Widziałeś to?
No, rozjebałeś kierownicę, gość.
A to w ogóle działa?
Czekaj. Nie no, działa. Ale tak kable może gdzieś przygniotłeś czy coś.
Nic nie przygniotłem, to nie ja.
To nie, no ja szafka.
Dlatego mówię, że ja puściłem gaz, a on jechał sam do przodu dalej.
A on zgasł.
No to dziwne, bo nigdy tak nie miałem. Rozjebał mi kierownicę.
Adam, widzisz, tylko usiadłeś.
<laughs> Ja nawet nie siedzę. <laughs> Wszystkie odcinki.
Ale siedziałeś, wydawałeś odcinek przy kierownicy.
Ja pierdolę.
Dobra, tam cicho, to ja...
Wejdzie, dużo jeszcze wejdzie? Oha. No to nieźle weszło jeszcze dużo.
No to nieźle dużo.
Myślałem, że się wypierdoli znowu wszystko.
No wchodzi bot.
No czekajcie, nabiorę sobie jeszcze jedną łyżkę i jedziemy. To wtedy na które pole mam z tym jechać?
Oho. Ten prosto.
Nie wiem, no ten, na, do buraków koło domu.
No dwunastkę dał.
Dobra.
Tylko nie wiem, dwa? Jedna przyczepa wystarczyła chyba.
Co? Jedna przyczepa?
Dobra, daj dwie. Na twoją odpowiedzialność.
Dwie przyczepy to śmiało. No dobra, najwyżej zostanie na następny rok.
No wiem, na trzy lata.
Dobra, jadziemy. Widziałeś? Skręcałem, a to nie chciał skręcać.
O.
O.
Coś odpierdolsiłeś.
Ja nic.
Zobacz.
Ja nic nie ruszałem.
Rozkalibrowałeś.
Mówię, że coś się nie...
No chyba nie może się rozkariblo... Rozkarib... No.
No roz tego zrobić, co ja mówię.
No.
<laughs>
Bo to jest dziwne, pierwszy raz takie coś widzę. No nie zawsze wszystko działało. I kur...
Ty, a jak ty na, na pedałach masz nogi, nie?
No.
To robisz wszystko prawą nogą, czy dwoma?
Nie, dwoma.
To, to, to wiesz, że źle, nie? Bo się przyzwyczaisz i, i wtedy w samochodzie już będzie lipa.
No.
No przecież w samochodzie też ma robić.
Ty gościu, a ty nie przyciskasz coś jeszcze? Nie.
Jakby miał trzy pedały, to pewnie by tak samo robił jak w aucie. Że ma dwa.
No, bo wiesz, lewa noga zawsze na sprzęgle, nie?
A ty nie naciskasz czasami jej kurwa, tak?
A co?
No może wtedy coś tu się dzieje, widzisz? O.
Widzisz to?
No coś, bo przyciskasz, nie przyciskasz, nie...
Ja nie przyciskam kierownicy.
No to nie wiem, a no patrz, przycisnąłem i się tak zrobiło.
No. Nie wiem, coś musi być nie tak. Kierownica na gwarancję musi pójść. O, widzisz?
Mhm.
Nie wiem, co jest. Coś kierownica w ogóle nie, nie ma tego wyczucia.
Usuń, usuń to.
No.
O, idź dalej, się trochę kręć.
Nie wiem, może tylko takie złudzenie optyczne jest.
<laughs> Tutaj z boku.
Gdzie mam to wysypać? O, znowu. Tutaj?
O Boże.
Kurwa, jak za późno skręca.
<laughs> Bo może ślisko jest.
Nie.
Ty, coś jest nie tak. To być nie może.
Żeście się bawili za dużo.
Sam się bawiłeś.
No coś wy żeście skręcali na sucho.
<laughs> Czekaj, ee, kierunek zrzutu.
Tak. Bez wspomagania, to, to ja mówiłem.
Kierunek zrzutu prawa.
Przód, tył, lewa.
Kierunek zrzutu prawa.
Oho.
No i gitara.
Do przodu, do przodu.
Nie. Jest git, niech będą takie dwie kupy. I tak to się rozsypie i tak.
To niezłe dwie kupy.
I tak gówno i tak gówno.
Ktoś zobaczy tutaj, ile mam minut, bo nie wiem, czy jeszcze jechać z jednym zestawem, czy...
Dużo jest.
Yy, czekaj, kierunek mi się włączył.
Spokojnie masz, to dopiero może z piętnaście minut będziesz miał to cud. Wypierdolę dziesięć minut.
Dycha.
Ty, jak się kierunek łączy, wyłącza? Tutaj, nie?
Czekaj, weź, weź tu, o kurwa, te kable mogą być, dlatego tak może być.
Jak ten kabel jest tu przetarty.
No, no mówię, bo jakby się...
Widzisz to?
U mnie nie był. Bo jak tu teraz patrz. No bo jak teraz blisko tak siedzisz.
Jak u ciebie nie był, kurwa, co? Przecież ja dopiero parę dni temu przyjechałem. Ja drugi raz gram na...
Jak on, jak on tam, jak on tam nożem se podcinał.
Rozjebał kierownicę. Pod spodem masz.
Jak ja drugi raz gram na tej kierownicy dopiero, o co ci chodzi?
Nie, bo patrz, jak tu nogą dotykasz, to się może ten.
Nie przypierdalaj się.
To zobaczymy. No i mówię, jak coś to nie ten. Wiesz, lekko kręć, nie opiera się na niej.
Kurwa, nie mogę ogarnąć jeszcze tego sterowania w tej kierownicy. A dobra, ile dziesięć minut tam było, tak?
Jo, jeszcze
Dawaj.
To nie wiem, jechać z jeszcze jednym transportem czy nie?
dwadzieścia.
Jo.
Nie wiem. Ale gdzie?
Czekaj, jest gdzieś, jest gdzieś pole, gdzie jedną przyczepę trzeba zawieźć?
No nie.
A to pole tutaj koło domu to czternaście?
To było talerzowane.
Gnojowice nie jest zrobione? A nie, już talerzowane jest zrobione całe.
Nie.
Ono już jest zrobione.
Ty to talerzowałeś?
Jeszcze na drugi rok mi gnojowice tylko tego. Obornika więcej i tyle.
Więc na razie obornika tam nie za bardzo.
To co, nie jechałeś wtedy więcej do
No nie wiem, no bo...
Ja zaraz za świniami już, a potem pod koniec coś jeszcze porobię.
No dobra, to wtedy na
To
Ale muszę podciąć.
momencie...
orkę ktoś chciał robić.
Nie, to ja, no, to na momencie teraz skoczę ze świniami i wtedy pojadę sobie robić orkę.
Widzisz, jak się poczuł?
Ale nie, dobra, wezmę Fenda, pojadę dużym pługiem teraz was orać.
Jak się potem?
No tylko nie pociągnij tego kabla, co trzymasz w drugiej ręce. Bo kamerę wypierdolę.
<laughs>
<laughs> Ale bronczek, co nie dotkniesz to? Jedziesz to wypierdolę.
No nie, bo ale jak pociągnie i później zwali kamerę, to po co?
Kurwa mać, kierownica nie skręco.
No nie, ładnie.
Nie skręca?
Nie no, teraz skręco.
Skręca już teraz. No bo już mówię, to musiało być albo kabel, albo jakże tu przyciskaliście górę.
Ale coś jest, zobacz, o, widzisz?
No to nie wiem.
No przecież no, nie naciskał w tym momencie.
Ty, bo ty uderzyłeś tak. Ona jest, ona nie lubi po prostu jak drgania są jakieś.
To nie zadrgania.
No, a ty ją, a ty ją na dziurę wziąłeś.
Ej, ten, ten ciągnik, nie, jest dziwny, bo on ogólnie sobie dobrze radzi w polu z każdą maszyną, ale y, ciężko ma z
To kamień.
W transporcie, no.
pustymi maszynami. Nie, w transporcie ma dobrze,
Powinien być szybki, a powinien być szybki.
Ale w takim transporcie masz...
ale zobacz, on w transporcie na przykład z przyczepami pełnymi dobrze jedzie, a z pustymi kurwa ma ciężko, nie wiem. On musi mieć doświadczenie.
Popierdolszony jest może.
Dobra, czekajcie, przyczepy sobie gdzieś tutaj zostawię.
Nie lepiej.
Przyczep... Nie, ja będę kurwa wszystko prawą nogą robił. Hamowanie też.
Weź se i zrób se tempomatem jeździ.
Mhm.
Patrz, patrz co się dzieje, zobacz, lewo podjeżdża.
Łud, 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 łud. A dociskasz do końca?
Serio?
No.
O pierdolę.
A do końca pedał trzymam.
To on ma problemy, widzę.
Dobra.
Myślę, że nitro muszę dokupić.
Tu sobie zostawimy...
Od Krzyśka?
O, tak, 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 tak. Ua, butle z gazem.
Nitro.
Zostawimy sobie tutaj te przyczepy. Gdzie się odczepiało, na którym?
Mm, dwudziestką, tylko że najpierw... No dobrze.
Dobra. Eee, o nie. Teraz weźmiemy sobie przyczepę na świnię. Która jest tutaj. Co? <laughs> Przyczepę wypie...
Na podjeździe ją zostawił.
O Boże, stoi na tym.
Żeby było wyżej do ładowania.
Jak ty ją od... podepniesz?
Co?
Przyczepę? A dobra, do tamtej strony.
Da radę. Wiesz? O. Dobra.
Pierdol się.
Kurde, nie, jak ja będę, będę miał tą kierownicę, to kurwa to będzie mordęga, żeby się nauczyć na niej grać. Ty nie miałeś?
Czemu?
Ty od razu się nauczyłeś?
No? No co w tym trudnego? No
No nie wiem.
Co ty? Wiesz, w domu ile grasz, to nie?
jeszcze, kurwa, klawiszami mnie boli jak jeżdżę i w ogóle.
Parę godzin w domu się gra, co nie?
Co? Jeszcze raz.
W domu parę godzin grasz.
No jo.
Farminga, tutaj to wiesz, odcinek i tyle.
Jeszcze jak będzie, wiesz, u ciebie, to już w ogóle będziemy się bawić na full.
Nie, ja nie miałem żadnych treningów.
Pół dnia i będziesz miał ogarnięte, zobacz.
Fajnie, bo mówię, nie chciałem.
No tak myślę właśnie, bo fajnie by było, bo jednak na nagrywanie dobrze, jak się ma już ogarnięte tu wszystkie przyciski, nie?
No.
A nie, że wiesz...
Znaczy ja sobie to wbiłem tak do...
Ja nie, że jak niektórzy kurwa na przykład nagrywają odcinek i chcą podczepić coś i szukają na przycisku, nie?
No.
No to by było zjebane.
No trzydzieści, trzydzieści przycisków naciskają, kurwa, światła powłączają,
To to już w ogóle tak.
Ja sobie...
Dla beki to ja się zgodzę, no ale się męczyć z tym to to też.
porozkładają maszynę, wszystko.
Dlatego ja sobie na pierwszy tydzień wziąłem i kartkę, nie? Rozrysowałem. Najpierw sobie po swojemu ustawiłem kolorami.
O.
Mówię, no najważniejsze, naj, najpierw sobie pomyślałem i wziąłem najważniejsze przyciski, czyli X, yy, Q, yy, V i...
Y Z.
Cicho.
A i był blokiem.
V i coś jeszcze. I O, bo rozkładanie rury. I sobie wpiąłem te przyciski i tyle, nie?
Ale przecież farming
I resztę w ogóle nie brałeś
A
też daje.
przycisków?
reszta, a reszta odpalanie jakieś to i to. No farming daje, ale to byś teraz ucz się po ich.
A farming daje?
Jak tu, dla nich tu było gdzieś odpalanie, dla nich tu gdzieś było rozkładanie, a tak to wiesz, te główne, no i z nich najwięcej korzystam, nie? I są tak pod ręką, że o, tak sobie mogę nie, nie? A niestety tymi to już jest, jest trochę większe męczenie.
A najbardziej co mi się podoba to właśnie to płynne ruszanie kamerą, nie?
No.
No.
To jest coś z naprawdę zajebiste.
Z drona.
Czemu on tak wolno jedzie, powie mi ktoś? On powinien jechać siedemdziesiąt na godzinę.
Nie, może ma coś.
Czekaj. Puść.
Kurwa, a mi czasem...
Puść.
No nie.
No i patrz.
To ty coś, ty, ty nie wciskasz ich do końca, to by się
Zobacz, a pedały.
Ty!
wydaje.
A mi czasem się między pedały gdzieś tam nie wpierdolsił kabel?
Może.
Może, że go przycinasz i go potem dlatego tego.
Czekaj.
Wejdź tam na dół.
Uważaj, bo mi nogi śmierdzą. Ty czekaj, muszę zahamować! <laughs>
Ała! Kurwa, ręka była!
Ale znowu przyciszyłem.
Jak ty nie wciskaj ich do końca, gościu.
Nie, czemu?
Ała, kurwa, przysiął mi rękę. <laughs> Hamulcem pierdolę.
O! Tu się blokowało. O, teraz jest git.
No niezły tam.
O, bo ten pedał...
On nie daje sobie rady, no Jezu.
Ten pedał nie chciał... O Boże, czekaj.
Dlatego on nie chciał skręcać, bo go dusiło.
Poczekaj, dobra. Nie wiesz co, bo...
Wystaw się, kurwa, z tym, jak nie dajesz sobie rady.
O.
No to on peda- a czemu nie tutaj pod palcem są?
Bo, bo mnie wkurwiała.
No może o jemu nie...
One, on, te, te pedały jeżdżą mi po całej podłodze.
A może właśnie nie będą wtedy jeździć.
Będą jeździć.
I wiesz, i ogólnie jemu na przykład może to nie przeszkadza.
Sorry za tego palca. <laughs>
Sorry za palce.
Cała ręka, gościu.
Rozjebał.
No, a ja się zastanawiam, kurwa, czemu ciągnik nie daje radę.
O Boże, siedemdziesiąt dwa ze świniami będą żygać.
O, dwa.
<laughs>
On miał takie ograniczenie rodzicielskie.
Nie dolewaj, bo nie zjemy.
Ej, jedźmy autostradą bokiem.
Dlatego on nie skręcał, bo go dusił stary na każdy.
To jest autostrada do...
O Boże, jedź autostradą, jedź.
To jest autostrada do nieba.
O Boże.
Windą, no chyba.
No kurwa, teraz ten pedał do końca przynajmniej dochodzi.
Ty żeś go nie wciskał.
Nie. Ja go wciskałem, ale on tylko tak.
No Jezu.
I to tyle.
No dlatego mówię, coś dziwne było.
Nie, bo on był na końcu i on zahaczył o ścianę, wiesz?
To nie coś ściana, jak
Aha.
I nie chciał.
tam przecież.
I tam jest pewnie ten.
Jak tam już są kable przecież i wszystko.
Bo, bo...
No kurwa, znowu mi te pedały uciekają. Nie, to masakra u ciebie jest, kurwa. Z tymi pedałami.
Ja mam dywan pod spodem.
No bo ja nie mam miejsca, dlatego ja sobie jak wymienię wszystko wypierdolę, to będzie lepiej, nie?
O dywan się nie ścina.
Bo wtedy będę miał tak wysoko, nie?
Hamuj. Oj, zobacz ty.
Od razu zadziałało.
Kurwa, pedały wystrzeliły w ścianę.
Olej tryznął.
Pierdolony poszedł.
Dobra.
No. Dobra, to działa na będzie teraz.
Dobra, już daję.
Dawaj prąd.
Jak się opuszcza?
No, fa, o, po.
To?
No.
Może puszczam. A nie, ty czemu pokazał to, że
No puszczę.
Dobra.
pozdro?
I teraz tak, R.
R.
Wysprzedaj.
Wyprzedaj.
Oddaj wyprzedaży.
Sprzedaj. dziesięć.
Kurwa, szkoda, że targu nie ma.
Ty, kupić owce?
To kup.
O.
A ile mamy owiec?
Podnieśmy go.
Dobra, chuj, chuj. Ostatni owce ile kupujemy.
Pięć. O, dziesięć.
I chuj, stuwa mamy.
No dobra.
czterdzieści tysięcy, ja pierdolę.
Zrobić jedenaście prawie wydać czterdzieści.
Jedź tędy.
Jedź autostradą.
Nie, nie jadę.
Boże.
Bo to nierealnie.
Ale fajnie zrobił.
Bo to Chinka pole, on będzie sapał.
A i tak samo jedzie.
On nic nie wie. On nie ogląda odcinków.
Jak to jest jego największy problem, to nie ma czasu je robić.
Nie, kurwa, wyjeżdżone przez pole, nikt tu...
czterdzieści tysięcy za owce.
Nikt tu...
Już więcej nie kupujemy owiec, nie ma chuja.
Nikt tu... A ile mamy owiec już?
No kupiliśmy na pewno trzy zestawy.
Trzy?
Czyli to jest sto dwadzieścia tysięcy na owce wydać, ja pierdolę.
Ale jeszcze nie zarobiliśmy.
To trzydzieści i swoje, i swoje nam się będą rozmnożyły, jak nam się z pięć rozmnożyło, to będzie świat.
Nie, ni chuja. Nie
No.
Nie chuja, no to no.
dało pięciu.
Mało, bo znaczy ten. Owce to są takie.
No chuj, będziemy mieć trzydzieści, już więcej nie robimy, ale wełny będzie ty, jak teraz dostaniemy sto tysięcy za to, to spoko nawet.
No.
<laughs> Boże, te owce się pożygają.
Zobacz przecież kurwa ten.
Bokiem lecę.
Zobacz ile musisz żarcia cały czas dla świn mieć to, a dla owiec, co ty powiesz, raz na tydzień kurwa dasz im trochę trawy i wody i tyle, nie? To też trzeba liczyć się z tym, nie? Że, że nie mają takiego drugiego.
No i zobacz ile, ile one dały tego wełny, nie dadzą za sto tysięcy ponad.
No. Także gitara się ma.
O, jak ładnie mi tu robisz. Ale czekaj, bo nie widzę, no kurwa.
<laughs> Wyjechałby na czołówek.
Jak on zasypiał chyba tak.
Ja, ty masz mapę, ty
Mm.
Ty.
znasz na pamięć jazdę?
On wie gdzie przecież. Nie tu.
No.
Jak on będzie wyprzedzał prawą stroną.
Jeszcze nie tu, pro, prosto jeszcze.
No.
No bo zobacz, jak skurwysyn powinien już na prawej stronie zjechać.
No, a że ty właśnie...
Jak ten ostatni tym Peugeotem.
Jak chcesz szybciejszy ciągnik masz, no to kurde.
O, zobacz, ale to jest speed limit.
Zobacz, wyprzedzam.
Speed limit.
Wyprzedzam.
dwieście czterdzieści dwa na godzinę można tylko jechać.
O Boże.
No i gitara, to jadę sześćdziesiąt sześć, to nie przekraczam. Teraz w prawo, nie?
Mhm.
A mnie plecy bolą na tym taborecie, ja pierdolę.
Ja też.
A mi tak ostatnie tygodnie.
Kierunek w prawo. Nie, czekaj, kierunek się włączył?
A teraz to
Włączył się.
wyprostowałem się wreszcie kręgi strzeliły.
Gdzie on skręci? Gdzie, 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 gdzie? Halo, halo, halo. Ej, co to jest w ogóle kurwa za ten? Za ten posąg tam stał? Co to było?
No, solec.
Nie, ale kurwa jakieś poroża czy coś?
Którą część?
Nie wiem co to tam jest.
W prawo?
Tak.
Pójdź
Pewnie wymusi.
Jak tędy auta kurwa nie jeżdżą.
Oj, chuj.
Ty zobacz, kierownica od razu wszystko dobrze działa, no.
Oni mają do dupy to zrobione, że tylko że auta jeżdżą tylko w mieście.
Co?
Kierownica od razu dobrze działa. O, zobacz, patrz. Pierdol. O, ale się narzucił jak tir.
Pierdolę! Tam owca wyszła, jedna wyleciała chyba.
<laughs> Powiedział, ja dalej nie jadę.
Eee.
Ty, a ja jadę w sumie naokoło tak jakby.
Nie.
A nie, dobrze, bo teraz tu przyjadę koło tego skupu po tej naszej dobrej drodze.
Wiesz, jakbyś tam pojechał w lewo, to nie?
No tam by była też taka polna droga, nie?
Skrzyżowanie. Polną byś kręcił, no.
Ja?
No, tam jest polna droga.
Nie jechałem.
Trochę szybciej bym miał na pewno.
Muszę to odkryć.
Pięć piętnaście zł.
Muszę to odkryć na swoim odcinku.
Ale nie, akurat, akurat sobie przetestuję naszą nową drogę.
Gdzie przejeżdżaj przecież?
No i wyskok tutaj.
Boże.
siedemdziesiąt na godzinę przez tory.
Wtedy będą żygać. <laughs>
Ej, a tutaj jak stoi... Aha, bo tu nie ma szlabanów, dobra.
One się ogolą od razu.
O Boże.
Nie.
Już, już wełnę oddadzą.
Ludzie pisze, czy dałoby się jakoś tutaj zrobić, żeby tutaj był piasek, a zamiast tej trawy.
Pewnie nie.
No nie. Chcielibyśmy to w gigancie otworzyć to.
Chcielibyśmy mod ziemi od Bolka.
Czekaj.
No co ty?
Ja, bo nie pod... ja jechałem z opuszczoną tą przyczepą.
O Boże, tam tarło, stary, wełna się zapaliła! O kurwa!
Nisko podwoziówka.
Palące się owce!
O Jezu!
Ej, gdzie się wyładowuje?
Prosto.
Tu do przodu.
Dobra.
Panie kierowco, prosto. Oho. O, oho.
Czekajcie, jestem. Ludzie mi...
Wyładuj gościa, nie załaduj.
A.
<laughs>
Kurwa, one tam już nie mogły się upchnąć, kurwa, tamta krzyczała, że nie.
Ale zobacz, przegrałeś, bo siedem się już wyrżnęło.
Mamy czterdzieści siedem owiec.
Ile mamy?
czterdzieści siedem wystarczy.
Czyli cztery razy je kupowaliśmy?
No.
To kto dwa razy kupował? Ja kupowałem raz.
Zobacz Escape'a.
Ja dwa razy, teraz drugi raz.
Zobacz Escape'a.
Aha, a ty też kiedyś kupowałeś, czy nie?
Uh-uh.
Nie kupowałeś?
Ty weź Escape'a jeszcze raz.
No.
Yy, przesuń na te.
Wymaga zaorania, kurwa.
W prawo?
Mhm.
Gdzie?
No te, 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 te.
Tu.
trzydzieści siedem, a nie czterdzieści siedem.
No, mówiłem.
A to.
Czyli dobrze każdy po ten.
Mówię, że siedem jest tylko wyrżnięte.
No, czyli dobrze,
Popierdolsiło mi się.
No, no i wszystko
No
każdy u nas.
jasne.
to nie, to starczy, bo ludzie napisali, żebyśmy dobili do czterdziestu owiec.
To się dobiją.
No, także one się same już rozpierdolą.
<laughs> One się dobiją.
Dobra.
Oho. Fent odpala. What, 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 what?
Palimy sprzęta. Gdzie jest pług?
Yy, pod yy, Biedronką.
Nie wiem. Nie wiem, czy tam tego nie sprzedaliśmy.
Tu jest przecież.
To tym w końcu orasz?
No tak, fendem jo.
Mówiłeś, że tamtym nie orasz.
Nie no, tym porą. Zobaczymy, coś czuję, że na kierownicy mi nie wyjdzie tym pługiem, ale... Orałeś nim na kierownicy?
Oj tam.
No, chujowo.
Serio?
O.
Nie, bo pole nie miałem gdzie zawracać. Także tu współczuję, tu jest jeszcze jest mniejsze chyba.
I kręcił korbą.
O kurde, ten tu próbuje się dobrze złamać.
No tu będzie przejebany tym pługiem, bo nie będę miał gdzie w ogóle zawracać.
Mhm. To nie zawracaj.
To może wezmę, może wezmę tego tutaj.
No.
Fajnie, fajnie, fajnie wygląda chyba czwóreczka taka.
A to na pewno trzeba orać?
Tak.
No tak, to na pewno.
Dobra, to się rozkładamy.
Nie w tą stronę.
Ziewaj!
Ale idź państwu.
Nie lubię, jak ktoś ziewa.
Ja też nie lubię.
Czym zmieniasz jak coś, nie? Obracasz jak?
Co?
Czym obracasz jak coś?
Dobra, będę wiedział. Zaraz zobaczymy.
Pewnie tak się będzie miedzę porobić.
Oho.
Poszedł.
Po, po pół miedzy mogę się założyć, nie ma pół miedzy.
O kurwa, tu jest mnie zarobione?
Tam po drodze.
Tak, to tam odwróć się.
Dobrze idzie.
Odwróć się.
Odwróć się.
Odwróć się.
O Jezus, droga!
O kurwa, dobrze, dobrze nie była, bo by do wiaty sięgło.
Ha! Ha. A ja nie wiedziałem, zapomniałem o tej miedzy.
Ja wiedziałem.
Tą drogę wyrżnął.
Wiedziałem, że nie będzie pół, pół mapy porobić.
Dobra, full pizda.
Pół mapy.
O kurwa, o
dwanaście na godzinę z pługiem.
Ale dobrze tam do końca nie.
kurwa, czterdzieści skip. sto dwadzieścia sześć litrów tylko. My się nie wypłacimy na tankowanie.
Trzeba jechać na C P N. A nie, przecież mamy swój.
No, na lewy tak.
Kurwa, nie mam biedzy pewnie już. Nie jest.
Dobrze jedziesz.
Dobrze jedzie, nie?
Dziku, jedź.
W ogóle kto tutaj...
Ho, ho, ho.
Powiedzcie mi, kurwa, kto to tu zrobił takie krzywe?
Nie jeży.
Ja nie pomogę.
Ci pomogę. No nie wiem, ja dopiero wszedłem.
Dobra, jadę prosto. Nie będę sobie krzywił pola.
Byś to zorał, później by się zasiało tu coś. Ale to już miało być w poprzednim sezonie zasiane, a nikt tego nie zasiał, bo, bo zobacz, zostawiłem nawet.
No a kto to siał?
Nie, ja na pewno tu.
To pewnie Jerzy.
Ty. Zrób to poprzeczniak.
Tak, wolno mi. O!
Czekaj.
Poczekaj, bo zadjechać zobacz.
Tu.
Idzie.
Urwie pług.
Kurwa, <laughs> mać tam.
O Boże, pra...
O Boże, pług mi do kabiny zaraz wejdzie.
Prawie przerysował szybę.
Dyszla złamał. O, e, dał radę.
Kurwa, bajka, zobacz, tak ty na pewno nie umiałeś orać.
Dziękuję.
O, o kurwa.
E, trafił.
Widzisz jak zajebiście?
No, spoko.
Dobra, w pizdę. Zobacz, jak to się ma minut. Zobacz, jestem ciekaw.
Idziesz, czy ja mam iść, czy ty się jeszcze dojdziesz, doszedł, załapał i dwadzieścia.
dwadzieścia, no to ze dwa trzy przejazdy no.
dwadzieścia dwa? Jezu, ja myślałem, że dwadzieścia siedem tam pisze. No akurat dwadzieścia dwa, tak właśnie stwierdziliśmy, że sobie ponagrywałem po dwadzieścia pięć odcinków, po dwadzieścia, po dwadzieścia pięć minut odcinki, żeby, żeby te zbytnio za długie nie były.
To dwadzieścia pięć max. To jeszcze dzisiaj czternaście tylko. <laughs>
Bo mamy w sumie jeszcze dzisiaj plany na libację alkoholową, także zaraz sobie zmykamy.
No płacę ci.
A jutro już taki dzień, no w sumie, kiedy jesteśmy cały dzień w sumie razem, wszyscy w trójkę, także mam nadzieję, że uda nam się coś, coś fajnego wykminić.
O.
Na pewno będzie vlog, na pewno będzie vlog u Adama, bardzo serdecznie zapraszam na
Słychać się coś. Tak.
Na banana!
niego.
Na banana, e, na banana.
Będzie vlog u Adaśka, także ja na niego bardzo serdecznie zapraszam.
Bo tam będzie bronczek, tak?
Nie wiem jak z vlogiem u mnie.
O, Boże, jak była B S później.
<laughs> Kurwa, kierownica nie złapała.
Ślisko, ja to ślisko jest moim zdaniem. Ty, ale słychać, że ona tam coś przeskakuje, to co?
Dziwnie. Nie, to te robi, pedały robią. Także ja myślę sobie, że vlog u mnie na pewno jakiś pod koniec tygodnia, jeszcze nie wiadomo z czego w sumie go nagramy.
To niezłe pedały.
Bo Adaś nagrał w sumie <laughs> troszeczkę łatwiej, no bo e, pół vloga nagrał po trasie, na trasie.
Perfekto.
Mogliśmy jak nagrywać w autobusie.
No właśnie tak myślałem sobie, żeby nagrać fajny vlog w autobusie, no ale co my?
O.
No te mohery siedziały.
No, przed nami jakaś ruska babka siedziała.
Jo, jest.
O, harowa.
Ja ci pisałem, że nie ma żadnych rusków, nie?
No.
A jednak była jakaś babka, co po rusku później przez telefon...
Tak.
Chuja nas zrobiła, w po polsku gadała, później przez telefon po ruski.
No, no, a potem zaczęła przez telefon po rusku gadać, nie?
A po prostu może to była Polka, ale po rusku miała gadać.
Nie, nie, mówiła, lubu ja do żopu.
Aha.
No, ona gada z swoim męż, z facetem i nagle mówi lubuja do żopu, a on mówi ja ci dyszku daję, on...
Polka by tak nie powiedziała.
No, no ja, ja, ja ci potargaju.
<laughs> A ja ci potargaję.
<laughs>
No.
Ona da, da, da.
Da, da, ja, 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 ja.
Пожалуйста.
Pa, пожалуйста.
<laughs> fifty cent.
A ja do niej tak, bas, ja do niej puściłem piosenkę Pri, Priwiet Rasia, Bass Huntera.
A ona zaczęła tańczyć za dychę.
No, za dyszku.
<laughs> I wtedy też potargaju.
<laughs> Are
Dobra, ale takie jajca odchodziły w tym autobusie, że...
No to vlog to byś tam miał po prostu sto tysięcy subskrypcji.
Czekaj.
Kurwa, jak to byś się spytał konduktora, czy by nie chciał GoPro na głowę.
Jakiego konduktora?
Kierowcy.
Kierowcy.
Konduktor. O Boże, tutaj nie, nie, wyłamie, wyłamie drzwi zaraz. O Boże. <laughs> To nie wygląda.
Patrz.
Zobacz ty. Ale pomysłowiec.
Też tak robiłem. Tylko że ciężko z tym Na dziesięć razy tak trzeba było.
Jak on chyba, jak on chyba w Mokrzynie tak jeździ.
Zobacz tam.
Teraz od połowy pola kurwa zacznę orać. Zobacz.
No na pewno. Jeszcze, je, jeszcze, bo nie złamiesz. Zobacz. O, czekaj. Wyrwie. Wyjrzyj tam, może coś zobaczy.
Dlatego wkurwiające są te od tych, od wycieraczek. Tak wkurwisiło mnie to.
O, już nic nie widzę. O, patrz.
Nie, nie, to wcale tak. O kurwa mać.
O Boże, stanął bokiem.
Nie, wcale tak źle mi na tej kierownicy nie idzie. Mówię, pół dnia albo cały dzień bym sobie na nie pograł i, i bym się nauczył grać, a myślę, że takim w sumie akcentem będziemy sobie ten odcineczek kończyć.
Jest twoja. Tak, tak, tak.
A, <laughs> a dość siema, także...
Nie wiem, tak mi się cholernie spać teraz
Ty, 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 ty.
Ty, ty, ty,
Ty, ty,
chce, to...
ty, ty, ty.
ty, ty, ty.
Także dziękuję wam serdecznie za obejrzenie.
Ty, ty, ty,
Zapraszam
Tam, tam, taram,
ty.
oczywiście na kolejne odcinki. Trzymajcie się, na razie, cześć.
tam, tam, taram, tam, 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 cześć, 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 cześć.
Na razie.